Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Pierwszy półfinał, jeden z dwóch, ten drugi się nie odbędzie, bo Adam Kulik wygrywa walkę z Łukaszem Boczkiem z klubu sportowego Paco walkowerem, a przed nami starcie Marcina Witka, Berej Boxing Lublin, narożnik czerwony i Mikołaj Sadurski, klub sportowy Paco. Marcin Witek, Mikołaj Sadurski. Ja przypominam, na stoliku spikerskim znajduje się puszka, do której możemy wrzucać datki dla Krzysia Puszca, zawodnika Berej Boxing Lublin, który w ubiegłym roku uległ tragicznemu wypadkowi. Ring wolny, runda pierwsza. No i szanowni Państwo, Marcin Witek waży 138 kg i powalić takiego kolosa. No i pojedynek nie będzie już kontynuowany. Decyzja sędziego Jacka Konowała jak najbardziej słuszna. Duże brawa Mikołaj Sadurski, klub sportowy Paco. No i Marcin Witek, Berej Boxing Lublin. Za chwilę werdykt i wiemy już, że jutro finał kategorii plus 91 rozegra się pomiędzy zawodnikami klubu sportowego Paco. I przed nami oficjalny werdykt.
Szanowni Państwo, walkę półfinałową w kategorii plus 91 kg przez RSC w rundzie pierwszej wygrywa Mikołaj Sadurski, Klub Sportowy Paco. I jutro Mikołaj walczyć będzie w finale. Ja zapraszam na finały.